Co jem w ciągu dnia jako dietetyczka weganka w zabiegany dzień? Na śniadanie zblendowałam ciecierzycę ze słoiczka, kakao, sezam, erytrytol, posmarowałam kanapki, do tego truskawki i 5 minut i jeju, jaki pyszny czeko hummus gotowy. Na lunch pokroiłam tofu, podsmażyłam na złoto na oliwie z solą. Przepis miał być z morelą, ale zamieniłam na jabłko, super też pasuje nektarynka czy brzoskwinia. Pokroiłam też ogórek, wymieszałam musztardę z mlekiem. Na tortillę wrzuciłam to wszystko razem z zieleniną, zawinęłam i ideolo lunch czy śniadanie na wynos gotowe. Serio, ten owoc z musztardą, z tym tofu super się to komponuje. Obiad powinnam już mieć gotowy z wcześniejszego dnia, ale wczoraj miałam gości, więc dziś pokroiłam cukinię, dałam na oliwę z cebulą, czosnkiem i podgrzałam z pieprzem. Ugotowałam makaron, część cukinii zblendowałam z bazylią, fasolą, tofu, solą. Jeju, jakie to jest pyszne, kremowe, aromatyczne, do tego makaron. I no, brzuszek bardzo zadowolony. Nasyciło mnie to serio na pół dnia. I na jutro obiad też już mam gotowy. Później siłownia, dużo większych dań mam na 2 dni w tej diecie i kolację też miałam już gotową. Wcześniej podsmażyłam imbir, czosnek, marchewkę, do tego sucha kasza, zamieniłam jaglaną na perłową. Fasolka szparagowa mrożona, miał być groszek, ja zamieniłam na ciecierzycę, zalałam wodą, gotowałam, aż kasza zmięknie, potem tylko dodałam sos sojowy, sok z cytryny.